Ten portal do miasta, do Saint Augustine, został wzniesiony w pierwszej połowie osiemnastego wieku, chociaż te dwa dominujące czworoboczne elementy na początku dziewiętnastego. Jesteśmy w Saint Augustine, czyli w najstarszym prawdopodobnie mieście w Ameryce. pięćdziesiąt pięć lat przed pielgrzymami, którzy lądują w Plymouth. Tutaj już Hiszpanie mają swoją rezydencję, można powiedzieć. Zatrzymałem się przy tych, przy tej bramie, bo słuchajcie, oto proszę spojrzeć. Mam nadzieję, że widzicie to. Cegły, które są zrobione do zbudowania tej bramy, są zrobione z malutkich muszli. Podobnie jak w Fort Pulaski już to widzieliśmy, muszle używa się po prostu do tego, żeby je scalić przy pomocy jakiejś zaprawy. I nawet w tej takiej betonowej części tutaj też widzimy muszle. A same te cegły są jedną wielką muszlą. Nieprawdopodobne. Saint Augustine bardzo urokliwe i dla wielu najpiękniejsze miasto w Ameryce. Czyli tysiąc pięćset sześćdziesiąty piąty rok. Nieprzerwanie osadnictwo tutaj trwa właśnie od tego roku. No zobaczymy, czy rzeczywiście jest tak ładne, choć w połowie jak Charleston w południowej Karolinie. Na razie jest elegancko. O! Taproom. Fun beer. A to później może. Ruszamy dalej pomiędzy te małe uliczki. Najstarszy budynek szkolny. To jest to, ta drewniana szkoła tutaj jest najstarszym budynkiem szkolnym w U S A. Pięknie. Jesteśmy już nad Atlantykiem i warto tutaj przypomnieć trochę, dlaczego taka nazwa miasta. Otóż, kiedy Hiszpanie tutaj przyżeglowali w tym tysiąc pięćset sześćdziesiątym piątym, a po to tutaj przyjechali tylko, żeby wypędzić z pobliskiego fortu, którym teraz jest miasto Jacksonville, Francuzów. Więc przypływają tutaj i dostrzegają te brzegi tutaj I obszar, w którym obecnie jest Saint Augustine, dostrzegają właśnie w dzień świętego Augustyna. Stąd nazwa miasta. Zresztą podobnie jest ze świętą Barbarą, świętym Antonim, świętą Moniką. Zresztą święta Monika to była matka świętego Augustyna. Jakbyście nie pamiętali, proszę pamiętać o tym. Niesamowite są historie świętego Augustyna, który ogólnie był <clears throat> przez trzydzieści trzy lata swojego życia pierwsze, no może nie przez trzydzieści trzy, bo jak się urodził, to nie miał takich niecnych cech, ale był ogólnie rzecz mówiąc łobuzem, kobieciarzem, pijaczynką trochę też, co zresztą opisywał, kiedy za sygnałem, który przyszedł zza płotu, jak kiedyś pojechał do Mediolanu, bo był w ogóle z Algierii, święty Augustyn z Hippo. Po angielsku z Hippo przez dwa P, to tak jakby był z hipopotama, ale chodzi o Hipponę. W każdym razie w pewnym momencie pojechał do Mediolanu, potem odpoczywał w stronę już obecnej Szwajcarii, Austrii, gdzieś w Alpach i usłyszał śpiew z zapłotu dziecięcy. To właśnie on, Rodriguez Avero Sanchez, tutaj przypłynął i zobaczył te, te brzegi i pomyślał, że trzeba się osiedlać. I później był święty Augustyn. Augustyn w każdym razie usłyszał z zapłotu w jednej z alpejskich wiosek śpiew dziecka, które to dziecko zaczęło śpiewać: czytaj nadal, czytaj, czytaj. Więc Augustyn jeszcze nie był świętym, ale potem, potem został przez aklamację, bo to jeszcze przed dwunastym wiekiem, więc nie trzeba byłoby rozpoczynać wtedy procesu specjalnego, szukać cudów. Po prostu okrzyknięto świętym już. Tak się kiedyś stawało świętym. Zaczął czytać i wertować listy świętego Jana bodajże, albo Pawła. W każdym razie coś, co potem weszło w kanony. No i tam właśnie dostał, dostał natchnienia i olśnienia, że trzeba zmienić swój żywot, nie być takim niecnym hultajem, tylko nawrócić się. Dlatego jego nawrócenie i jego przemiana jest wzorcowa i dlatego jest świętym. Święty Augustyn. Przepiękne miasto na razie. O, proszę bardzo. Hippo. To chyba przypadkowo całkiem. Takie lody Hippo. A może i na cześć właśnie świętego Augustyna z Hippo.
Jego matka, święta Monika, nie miała łatwego życia, ale kiedy święty Augustyn przyoblekł się w powściąg i zaniechał swojego hulaszczego trybu, już było lepiej. Nieprawdopodobne, bo w Świętej Monice w Kalifornii byliśmy, teraz jesteśmy w Świętym Augustynie nad innym oceanem. I przyznam, że rzeczywiście jest pięknie, ale ten powściąg, który był w, w Charlestonie, trochę jednak miał inny walor. Nie było tyle osób, nie było tyle ludzi, nie było takich przejazdów, jak tutaj widzimy, pociągami turystycznymi. Zwiedzamy w, w szeroko tę oto piękną mieścinę, bo rzeczywiście jest, jest niezwykła. No, jest, jest ładna. Najstarsze miasto w Ameryce. Na Florydzie. Nazwa Floryda od Hiszpanów oczywiście, kwieciście i też w nawiązaniu do, do świętej. Proszę bardzo. Prawie jak okładka płyty zespołu Sodom. Narzędzia tortur. Hmm. Trochę trąci komerchą, ale idziemy dalej. Zapachniało czymś przed chwilą. Nie oddam tego w tej relacji, ale prawdopodobnie było to coś... Hmm. Może jakieś gofry. Dobra. Także pozdrawiamy. trzydziesty już drugi chyba. Skoro dzisiaj dwunasty, to musi być trzydziesty drugi. dwunastego stycznia, tak. trzydziesty drugi dzień naszej podróży. Wjechaliśmy na Florydę, na której trochę pobędziemy. Więc serdeczne pozdrowienia z Świętego Augustyna, Saint Augustine, jednego z piękniejszych miast Ameryki. Ponoć. Zweryfikujemy i będziemy dawać znać. Na razie jest dwadzieścia siedem ponad stopni Celsjusza. Pogoda się zmieniła i jest, jest, jest w porządku. Pozwolę sobie może jeszcze jednak, bo już powiedziałem, że, że pozdrawiam i przerywam relację, ale skoro już tutaj doszliśmy, to miejmy tą wycieczkę wspólnie zaaranżowaną, bo widzę, że się pojawia jakiś plac główny, do którego chcemy dojść i tam jest jakiś obiekt sakralny, więc pewnie zbliżymy się do głównego placu, gdzie będzie kościół. Rozplanowanie, no można byłoby rzeczywiście przymierzyć do Do średniowiecznych, takich późnośredniowiecznych, europejskich, ale tylko chyba przymierzyć, bardziej kolonialne takie naleciałości. Mhm. No są jakieś tam ogrody. Takie troszeczkę Maurów przypominające jakieś zwieńczenia, bardzo eklektyczne. No tutaj już co? Sklepy. Inni potrzebujący. Mhm. Tak, witraże w, w tym kościele nie są raczej gotyckie, tylko wykonane w ostatnich dwudziestu pięciu latach. No i tak oto katedra. To jest oczywiście katedra Bazylika Świętego Augustyna i możemy się spodziewać tutaj dużo, dużej ilości pielgrzymów. Tam już jest kasa, żeby wejść, co być może sobie odpuścimy na chwilę. Kochani, teraz już pozdrawiamy na pewno. Przerywamy za chwilę ten filmik i odezwiemy się dalej z Florydy. A póki co, papa Saint Augustine na Florydzie.